I mamy komplet. Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Małgorzata Garbacz, firma Naskon. Dzisiaj będzie o stabilizacji hydrofobowej, czyli sprawdzonym w praktyce obniżeniu kosztów inwestycji drogowej z zachowaniem jakości, o którym przekonało się już bardzo wielu zamawiających publicznych, projektantów, wykonawców i inżynierów nadzoru drogowego. Rozwiązanie, które jest, tak jak tutaj mówię, sprawdzone w praktyce, ponieważ już na ponad stu pięćdziesięciu realizacjach w Polsce, w województwie podkarpackim również, między innymi jest to droga wojewódzka łącząca Rzeszów-Tyczyn, czyli od granicy miasta w kierunku miejscowości Tyczyn, czy też droga w Lubaczowie kategorii K R trzy, ale to później, czas, czasu jest niewiele. Chciałam zacząć od tego, że w Polsce jest bardzo ambitny plan budowy sieci dróg, rozbudowy tej sieci dróg, do czego jest potrzebna bardzo duża ilość kruszyw, ilość kruszyw dobrej jakości, a już dziś mówi się o tym, że te kruszywa, które spełniałyby wymagania postawione przez inwestorów, się kończą i jest bardzo duży kłopot z dobrymi kruszywami, dobrymi materiałami. Ponadto materiały budowlane używane w drogownictwie e, drożeją. Ceny na przestrzeni ostatnich trzech lat wzrosły o blisko sto procent i prognozy e, mówią niestety o tym, że ten poziom e, będzie e, wzrastał i te materiały będą drożały. Ponadto Unia Europejska, świat i kierunek, w jakim podążamy, czyli ochrona środowiska i zrównoważony rozwój, również nakładają na nas jako inwestorów, wykonawców pewne zasady, między innymi obowiązek wykorzystywania, maksymalny, maksymalne wykorzystywanie odpadów powstałych na budowie, przy okazji budowy drogi, na tejże budowie. Jest to istotne nie tylko z punktu widzenia przepisów, których trzeba przestrzegać, ale również samym nam powinno na tym zależeć, żeby jednak dbać o środowisko i o przyszłość naszych potomnych. Co możemy zrobić? Otóż możemy stosować rozwiązania, które pozwolą nam się uniezależnić maksymalnie od kruszyw i surowców naturalnych dowożonych, wykorzystywanych przy budowie konstrukcji nawierzchni dróg. Między innymi takie rozwiązania jak stabilizacja hydrofobowa, która pozwala w maksymalnym stopniu wykorzystać nawet bardzo złej, kiepskiej jakości materiały, czyli grunty spoiste, podłoża o grupie nośności G trzy, G cztery, do tego, żeby wykonać dobrą jakościowo warstwę, która będzie mogła być dość wysoko w konstrukcji, bo nawet jako podbudowa zasadnicza zgodnie z dopuszczeniami może zostać zastosowana nawet do kategorii ruchu K R sześć, co również miało miejsce w praktyce.
Zastanowicie się Państwo, no ale jak to wykorzystać grunt, który normalnie jest odpadem, chcemy się go pozbyć, chcemy go wyrzucić z konstrukcji w taki sposób, żeby z niego zrobić podbudowę zasadniczą. Otóż można to zrobić, bo jeśli zmodyfikujemy taki kiepski grunt, kiepski materiał dodatkiem hydrofobowym, to sprawiamy, że on zyskuje bardzo dobre parametry jakościowe, czyli moduł sprężystości i jednocześnie jest też izolatorem termicznym, bo jeśli w warstwie nie ma wody, nie ma tego nośnika niskiej temperatury i dzięki temu chronimy podłoże przed wysadzinami, zwiększamy jego odporność na wysadziny. Możemy to zrobić w prosty, bardzo dostępny i ogólnie znany proces stabilizacyjny. Bardzo wiele firm w tej chwili się już tym zajmuje, nie jest to żadna, e, żadna nowość i trudny temat. Z użyciem zrozumiałej i funkcjonującej już na świecie koncepcji od lat, czyli wykorzystanie gruntu spoistego i zastosowanie chemii, czyli środków powierzchniowo czynnych, które uodparniają ten materiał, czyli ten spoisty grunt na wodę. Tutaj Państwo możecie zaobserwować, jak zachowuje się próbka z lewej strony czystego gruntu, niezmodyfikowana żadnym, żadną chemią. I po prawej stronie próbka gruntu spoistego z zadozowanym dodatkiem hydrofobowym. Ona całkowicie blokuje dostęp wody kapilarnej do tego materiału i to samo później dzieje się w konstrukcji, czyli mamy warstwę uodpornioną na działanie wody. Proszę teraz obejrzeć krótką animację.
Poznaj korzyści płynące z nowoczesnych metod budowania dróg i przekonaj się, że ich budowa może być tańsza, szybsza i przyjazna otoczeniu. Budując drogi klasycznymi metodami, najpierw wykopywane i wywożone są bardzo duże masy ziemi. Do tego celu używane są olbrzymie ilości ciężkiego transportu produkującego szkodliwe gazy spalinowe, w tym degradujące środowisko C O dwa. Transport ten niszczy dodatkowo okoliczne drogi, a wywożonej ziemi nie ma już gdzie składować. Większości gruntu nie trzeba nigdzie wywozić ani przemieszczać. Nowoczesne metody budowania dróg, korzystając z mas ziemnych znajdujących się na miejscu, w efektywny sposób tworzą odporną i bezpieczną podbudowę drogową. Budując podbudowę drogi klasycznymi metodami, na miejsce wcześniej wywiezionej ziemi ten sam destruktywny i ciężki transport musi przywieźć kosztowne kruszywa. Są one cennym bogactwem naturalnym i powstawały przez setki milionów lat. Możliwa jest jednak skuteczna modyfikacja istniejącego gruntu i to bezpośrednio na placu budowy. Wszystko dzięki procesowi modyfikacji i hydrofobizacji realizowanemu poprzez mieszanie specjalistycznych komponentów i dostępnej na miejscu ziemi. W procesie tym zmieniane są właściwości fizykochemiczne gruntu, sprawiając, że staje się on pozbawiony wody i całkowicie odporny na jej destrukcyjne działanie.
W efekcie utworzona zostaje spójna i wytrzymała podbudowa drogowa o właściwościach przewyższających nawet najwyższej jakości kruszywa. Nadszedł dzień oddania do użytku nowoczesnej drogi. W jej stworzeniu brało udział siedem razy mniej ciężkiego transportu, cztery razy mniej maszyn budowlanych, a do atmosfery przedostało się sześć razy mniej C O dwa. Nie widać też śladu hałd czy zniszczonych dróg, a z czasem, w wyniku drgań, podbudowa drogi staje się jeszcze wytrzymalsza. Dla porównania droga budowana metodą klasyczną nie jest skończona nawet w połowie. Okoliczne, zniszczone ciężkim transportem drogi są szczelnie zablokowane korkami, a drgania regularnie przyczyniają się do obniżenia parametrów nośnych podłoża.
Jak możemy takie rozwiązanie wykorzystać w Państwa projektach i w Państwa inwestycjach? Otóż w bardzo różnym zakresie, w zależności od tego, jakie mamy podejście. Tutaj z prawej strony mamy konstrukcję typową katalogową dla konstrukcji kategorii ruchu K R cztery i podłoże gruntowe G cztery. Możemy stabilizację hydrofobową zastosować jako wzmocnienie podłoża, jako dolne warstwy konstrukcji w większej lub mniejszej optymalizacji, bądź zgodnie z aprobatą techniczną, badaniami i dopuszczeniami. Możemy również stabilizację hydrofobową zastosować jako podbudowę zasadniczą bezpośrednio pod mieszanki mineralno-asfaltowe. Proszę tylko zwrócić uwagę, że za każdym razem sprawdzamy jakość tej konstrukcji, czyli trwałość zmęczeniową. I oczywiście ona nie może być mniejsza, musi być co najmniej równa tej katalogowej, która wynosi siedem przecinek cztery miliona, a nawet w takim, jak my u siebie mówimy, po bandzie rozwiązaniu, czyli bezpośrednio pod asfaltem, mamy trwałość zmęczeniową szesnaście przecinek cztery miliona, czyli dodatkowo nie, nie dość, że optymalizujemy konstrukcję, to jeszcze zwiększamy jej jakość. Na początek zawsze pojawiają się obawy. Pewnie większość z Państwa teraz się zastanawia, jak to możliwe, żeby wykonać konstrukcję nawierzchni, tak ważną warstwę konstrukcyjną, jak na przykład podbudowę zasadniczą, z kiepskiej jakości spoistego gruntu, z którym zazwyczaj są problemy. I proszę się nie martwić, bo większość z inwestorów, wykonawców i projektantów, którzy z nami współpracują, dokładnie tak samo myśleli na samym początku. Pojawia się takie myślenie, że to nie ma mowy, to popęka, pojawią się dziury, albo w najgorszym wypadku droga się po prostu zawali. Będą się Państwo zastanawiali na pewno nad tym, czy to rzeczywiście jest dla nas, czy to ma rację bytu, jakie są koszty takiej, takiej teoretycznie optymalizacji. Otóż stabilizacja hydrofobowa pozwala na wprowadzenie oszczędności w konstrukcji nawierzchni od dwudziestu do czterdziestu procent, w zależności od tego, jak ją ujmiemy. Jest to bardzo prosty proces i każdy inspektor ma świetne narzędzie do kontroli jakości takiej inwestycji w postaci specyfikacji technicznej.
Tutaj chciałabym, żeby Państwo rzucili okiem na taką analizę zniszczeń, czyli użycia ciężkiego transportu, czasu i kosztów dla jednego kilometra drogi kategorii ruchu K R dwa na podłożu G cztery. Jeśli zastosujemy stabilizację hydrofobową, to w przypadku takim bardziej zachowawczym zmniejszamy o połowę udział tego ciężkiego transportu, a jeśli, e, jeśli pójdziemy o krok dalej i w podbudowie zasadniczej zastosujemy stabilizację hydrofobową, to mamy aż siedemdziesiąt procent mniej ciężkiego transportu. Możemy taką drogę wybudować trzy razy szybciej, dzięki temu, że zmniejszamy ilość warstw do wykonania i zmniejszamy też przerwę technologiczną, ponieważ stabilizacja hydrofobowa wymaga tylko dwóch dni przerwy technologicznej. Już po dwóch dniach można układać kolejne warstwy asfaltowe, kolejne warstwy konstrukcyjne. I to jest taki żywy przypadek, bo na jednej z dróg powiatowych w województwie śląskim dokładnie w takim tempie wybudowano kilometr drogi dla powiatu na terenie gminy Wilamowice dokładnie. I jeśli chodzi o koszty, to możemy taką drogę wybudować nawet o trzydzieści pięć procent taniej w stosunku do typowego katalogowego rozwiązania, które jest najczęściej stosowane i ono jest najbardziej ekonomiczne. Ono nie jest tutaj napompowane, tylko to jest najbardziej ekonomiczne katalogowe rozwiązanie dla takich warunków. Jeśli byśmy taką analizę przeprowadzili dla kategorii K R cztery, to to jest pół miliona oszczędności na jednym kilometrze takiej drogi kategorii K R cztery. Mówię tutaj, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, środowisko, no to są już rzeczy, aspekty, których nie wyceniamy, a są niezwykle istotne. Drugą, jeśli Państwo już gdzieś tam się przekonali, powiedzieli, że no okej, być może ma to jakiś sens, to pewnie się zastanawiacie, czy to w ogóle się sprawdzi, jaka jest pewność, że to zadziała i czy przypadkiem za kilka lat nie będę żałował zastosowania takiego rozwiązania. Otóż rozwiązanie jest w Polsce stosowane ponad dziesięć, w Polsce ponad dziesięć lat, przez firmę Nascon prawie dziesięć, ale na świecie ponad czterdzieści lat jest praktykowane. W Polsce z zastosowaniem dodatków firmy Nascon zostało już wybudowanych ponad sto pięćdziesiąt realizacji drogi o różnej kategorii ruchu, od K R jeden do K R sześć, od dróg zarządzanych przez gminy po drogi zarządzane przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. Dysponujemy kilkudziesięcioma opiniami eksploatacyjnymi. To są opinie, które zostały wystawione przez zamawiających publicznych, którzy za-, zdecydowali się zastosować takie rozwiązanie i po kilku latach eksploatacji i obserwacji tych inwestycji wyrazili swoją opinię na ten temat. I powiem więcej, wielu z tych zamawiających i wielu z tych wykonawców czy projektantów, którzy się przekonali, wracają i stosują takie rozwiązanie. I kolejna grupa takich obaw, która się pojawia naturalnie u każdego z nas, to jeśli już powiemy, no okej, być może ma to sens, dziesięć lat, czy pięćdziesiąt na świecie, ponad czterdzieści, prawie pięćdziesiąt, Jasne, tylko jak z tego skorzystać, tak? Jak to wprowadzić w swoje inwestycje? Otóż na trzy sposoby. Można to zrobić tak, jak na przykład robi to Zarząd Dróg Wojewódzkich w Krakowie. To jest zarząd, który ma na swoim koncie bardzo dużo inwestycji z zastosowaniem stabilizacji hydrofobowej. Albo można się zgodzić na zmianę, czyli na wystąpienie wykonawcy na etapie realizacji, jak to miało miejsce na przykład na drogach wojewódzkich w okolicach Nowego Targu, tak, na obszarze gminy Czarny Dunajec, albo w formule zaprojektuj, zbuduj, kiedy wykonawca projektuje i maksymalnie optymalizuje oczywiście koszty swojej konstrukcji, lub w projektowaniu, czyli w zleceniu projektantowi projektu optymalnego kosztowo, jak to miało miejsce na inwestycjach, które tutaj widać. Albo Zarząd Dróg Miejskich w Bielsku. To jest zarząd, który jako jeden z pierwszych się zdecydował na takie rozwiązanie i dzięki temu ma u siebie na terenie swojego miasta drogę krajową o kategorii ruchu K R pięć, gdzie warstwy bitumiczne były wykonane bezpośrednio na stabilizacji hydrofobowej, czyli ona była właśnie podbudową zasadniczą i cała konstrukcja była wykonana na podłożu gruntowym G cztery. Obecnie Miejski Zarząd bardzo dużo projektuje, zamienia, wprowadza takiego rozwiązania u siebie, ponieważ przekonał się o tym, że to jest rzeczywiście istotna optymalizacja czasu, robót ziemnych i kosztów takiej inwestycji. Żeby móc z takiego rozwiązania korzystać, bo jest to niewątpliwie inne niż katalogowe, nieujęte w katalogu oj, rozwiązanie, potrzebujemy projektować je indywidualnie, czyli metodami mechanistycznymi, mechanistyczno-empirycznymi, ale żeby to zrobić, potrzebujemy do tego narzędzia. My jako firma, która zajmuje się takim indywidualnym projekt, projektowaniem, czy indywidualną, indywidualnym rozwiązaniem, w dwa tysiące piętnastym roku wprowadziliśmy na rynek nasz pro, produkt, program do projektowania mechanistyczno-empirycznego, który skutecznie, oj, nie ten guzik, skutecznie wdrożyliśmy na rynek, wprowadziliśmy na uczelnie wyższe, do zarządców, w tym generalnej dyrekcji, do dużych biur projektowych, wykonawcom również. Także program stosowany już przez wiele jednostek, które z niego korzystają w różnych celach, do projektowania, do weryfikowania, sprawdzania konstrukcji czy optymalizowania tych konstrukcji, które mamy zaprojektowane czy zaproponowane. Bardzo chętnie dzielimy się wiedzą, dzielimy się programem, dzielimy się swoim doświadczeniem i również z Państwem bardzo chętnie się podzielimy, dlatego zachęcamy do kontaktu, zachęcam do rozmowy przy stoisku i do dłuższej rozmowy, bo niestety przez te piętnaście minut to jest zdecydowanie za krótko, żeby o wszystkim szczegółowo móc porozmawiać. Dziękuję bardzo za uwagę.
Ja również.